Zawodnikiem, ratownikiem górskiego, ochotniczego pogotowia ratunkowego.
O, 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 właśnie, właśnie, właśnie. Państwo zapomnijcie, że Kówka też są ciasto. Ach, Boryna!
Dobry wieczór, panie barmanie.
Dzień dobry Państwu. Proszę Państwa, wyobraźmy sobie, że gdzieś jest taka szkoła, gdzieś jest taki nauczyciel, w którego ja się zaraz właśnie tutaj przepoczwarzę. Jestem nauczycielem w jakiejś szkole. O tak oto właśnie się przepoczwarzam. I uwaga, już występuję jako nauczyciel. No więc yy, był sprawdzian, taka klasówka. Ja przypominam, że były dwa tematy do wyboru. Jeden temat preferowany przeze mnie i mówiłem o tym, że to jest preferowany przeze mnie temat. No ale mimo tego trzech uczniów się wyłamało i pisało drugi temat. Drugi temat prosty brzmiał tak. Gdzie w literaturze i w sztuce w Polsce w dawnych czasach występował koronawirus? No więc <laughs> proszę bardzo, co napisał Piszyński? Piszyński napisał, że koronawirus występuje do tej pory, gdyż jest słynny serial telewizji publicznej Koronawirus. To jest Korona Królów, cymbale i dostajesz pałę. Drugi inteligent, Błęcki, <laughs> napisał, że koronawirus występował w sztuce Wyspiańskiego, to że ty w ogóle znasz nazwisko Wyspiański, to już jest cud, Warszawianka, i że to była słynna rola, na zakończenie wychodził Stanisław Solski, też że znasz to nazwisko, ciekawa sprawa, i tak stał z tym tutaj, no i że to był stary wirus. Otóż, panie Błęcki, nie stary wirus, tylko stary wiarus, cymbale. No i patrzcie, co napisał Kapelko. Kapelko napisał, <laughs> że koronawirus występuje w wielu przypadkach w naszej literaturze i sztuce, a szczególnie nawet w hymnie naszym, bo jest w hymnie fragment z ziemi włoskiej do Polski. No więc oczywiście pała. Natomiast drugi temat, większość pisała klasy, przypominam, brzmiał, dlaczego moi rodzice będą głosowali na najlepszego kandydata na prezydenta, pana Andrzeja Dudę. No i proszę bardzo, jak pięknie zaczyna swoją wypowiedź Ania Maleszka. Ania Maleszka pisze tak. No więc na moja rodzina będzie głosowała na prezydenta Andrzeja Dudę, w najbliższych wyborach, gdyż jest to prezydent wszystkich Polaków. Świadczy o tym fakt, jak powiedział mi mój tata, że proszę bardzo, y, wszystkie emerytury trzynasta, czternasta, piętnasta, szesnasta emerytury, które będą rozdawane, są dla wszystkich, a nie tylko dla miłośników pana prezydenta. Więc jest to wyjątkowa sprawiedliwość. No co prawda tutaj piszę o dyskusji w rodzinie, że wujek jakiś powiedział, no, że to nie są pieniądze pana prezydenta, tylko pieniądze państwowe, na co <laughs> stryj Henryk odpowiedział, że nie są żadne państwowe, tylko nasze z podatków, co oczywiście nie jest prawdą, dzięki Bogu Ania Maleszka podkreśla, bo wiadomo, że stryj żadnych pieniędzy nigdy nie miał i nie ma, <laughs> więc skąd niby miałby prezydent wziąć od niego. No tutaj również Jola Krzykowska wspaniale motywuje, mianowicie mówi, że pan prezydent, dlatego będzie rodzina głosowała na pana prezydenta, bo pan prezydent dba o naród i na przykład podwyższone jak będą ceny energii, to będą rekompensaty, o czym świadczy fakt, że już przeznaczył pan premier na rekompensatę dla telewizji publicznej dwa miliardy złotych za rekompensata za, jak napisała, niepłacenie abonamentu przez nas, czyli przez odbiorców telewizji publicznej, czyli pan prezydent właściwie założył za nas nasze, nie, to nie, nie, założył na, za nas pieniądze. Proszę bardzo, jeszcze na zakończenie chciałem wam powiedzieć, co napisał Stanisław Bilart. Stanisław Bilart napisał tak, proszę. O, pustą kartkę oddał. Tak się dziecko wzruszyło. Ja to jest, to jest zrozumiałe, skoro jest się synem posła partii rządzącej, można się wzruszyć, że nie jesteś w stanie zapisać nic, prawda, nawet nazwiska, ani imienia nie wpisać, no bo w przypadku, kiedy się mówi o wyborach wspaniałego prezydenta na kolejną edycję, <laughs> czy turę, prawda, to taki syn posła partii rządzącej się wzrusza i nie może w stanie nic, nie jest w stanie nic napisać, więc drogi mój uczniu, przeproś tatusia i powiedz, że tym razem nie mogę dać szóstki, tylko piątkę, ale obieca, obiecuję się poprawić. Tak mogłoby być w jakiejś szkole. A może, może i jest?